Cześć! Dziś zabiorę Cię w podróż po kilku absolutnie wyjątkowych miejscach w Brazylii. Gwarantuję Ci, że każdy z nich zrobi na Tobie niesamowite wrażenie. Pierwsze, Amazonka. My płynęliśmy nią z Peru aż do Brazylii i to była przygoda życia. Amazonia jest jedyna w swoim rodzaju, tu naprawdę czujesz, że natura jest królową. Drugie miejsce, Lençóis Maranhenses. Wyobraź sobie laguny na wydmach, pustynię wypełnioną wodą. To widok, jakiego nie ma nigdzie indziej na świecie. Szczerze, to najpiękniejsze, co dotąd zobaczyliśmy. Trzecie, Salvador. Miasto, które tętni rytmem. Na każdym kroku słychać bębny, ludzie tańczą sambę, a zachody słońca są magiczne. To miejsce, które od razu kradnie serce. Czwarte, Chapada Diamantina. Góry, jaskinie, wodospady i małpki skaczące po drzewach. Idealne miejsce, żeby wyciszyć się i zachwycać naturą w jej czystej formie. Piąte, klasyczek, czyli Rio de Janeiro. To miasto ma w sobie coś wyjątkowego. Od Muzeum Samby, przez klimatyczne uliczki, aż po słynną Copacabanę, którą trzeba zobaczyć chociaż raz w życiu. A na koniec coś absolutnie spektakularnego. Wodospady Iguazu. Ponad 270 kaskad w jednym miejscu. Tu naprawdę czujesz potęgę wody i respekt do natury. I to tylko kilka perełek w Brazylii, które pokazaliśmy Wam w skrócie. Jeśli chcesz zobaczyć pełne odcinki z każdego z tych miejsc, wpadnij na nasz kanał YouTube Z Kanapy w Świat. Tam czekają na Ciebie podróże, które zainspirują Cię do odkrywania świata. Budżetowo, ale zawsze z przygodą i humorem.